Witam Was moi drodzy, tutaj taki filmik dałem na, na mój Facebook i YouTube na temat właśnie czasu i jest tutaj taki Pan e Wojciech, który napisał mi e pytanie. Jaka jest zasada wymo wymowy WAW? Kiedy przyjmuje to formę W, a kiedy WA? Ok. I obiecałem co napisałem, że to jest bardzo dobre pytanie, no bo jest. I że postaram się przygotować lekcję na ten temat, żeby to fajnie wytłumaczyć. Więc, oto lekcja. Lekcja będzie na temat nikud waw a chibur. Bo to jest literka waw i ona mechaberet lanu et Czyli ta literka waw łączy nam słowa mechaberet et amilim. No to zobaczmy. Proste bardzo i mam nadzieję, że zrozumiecie, ale to jest już takie troszkę na poziomie takim wyższym. Ok, pierwszy przykład to yy, ogólna zasada, te dwie kropki czytamy jako szwa, szwa, czyli mówimy tak sason we simcha. Sason we simcha. Hatan normalnie by było kala, ale przez to, że tutaj jest właśnie szwa, to powiemy chatan we chala. Ok, tak poprawnie. Awa, we, achwa, we shalom, we re'ut. Teraz, jak jeżeli szwa, ten znak, prawda, nie można lenaked, tej iot, we wadechat. Na przykład nie można powiedzieć, ehm, szwa nie może być po szwa. O co chodzi? No i tak, jeżeli, zobaczcie, jeżeli mamy na przykład słowa, które zaczynają się na, jest szwa, na przykład keramim, szlemim, ok, chlal, nie mogę powiedzieć we keramim, we szelemim. we chlal, to nie jest y, przyjęte. Wtedy mamy szuruk i wtedy co robię, moi drodzy, zamiast właśnie powiedzieć Eee, w keramim mówię u prawda u opa tak samo tutaj u tak samo tutaj u ok ta kropka taka przy literce w jak jest literka w jest tutaj kropka to wtedy to będzie u nie w nie WA, tylko u sadot Uchramim, olot, uszlamim, prat, uchlal. Sadot, uchramim, u... olot, uszlamim, prat, uchlal. Ok? U. Ok, następny przypadek. Jeżeli słowo nasze zaczyna się yy, taki właśnie symbol, jest, który się nazywa po hebrajsku. Hataf, patach. Zobaczcie. Na przykład tutaj. To wtedy jest tak. Zobaczcie, tak, tutaj. Ta anim. I co teraz będzie? Tutaj mam. Hataf, patach. Tutaj też będę miał A. Tutaj będę miał symbol wymowę A. Wa anavim. Nie we, nie w. Wa. Przez to, że tu jest właśnie. Hataf, patach. Tutaj też będzie A. Wa. Okej, tanim wa anavim. Okej, okay. Idziemy dalej. Or skóra i kości. Or. Okej, okay. czekajcie. Tak patrzę się przez telefon i tak, okej, okay. tu jest or acamot. Przez to, że jest ten symbol tutaj na początku wyrazu, tutaj przeczytam jako wa Or wa acamot. Okej, okay. emet jak mówicie, macie rację. Tutaj będzie coś innego. Dlaczego? Dlatego, że Amila Emuna menukedet ktsat Mamy Mam tutaj, co się nazywa? Fataf Segol, czyli zobaczcie. Okej, okay, takie to właśnie kropki. Czyli tutaj powiemy Emet Ve Emuna. Emet Ve Emuna. Czyli będzie emet ve emuna i takie trzy kropki tutaj, które właśnie wam zaznaczę, to czyta się jako segol, one nazywają się segol, czyta się jako e, emet ve emuna, ok, zobaczcie, tutaj był inny znak, tutaj też był inny znak, dlatego mówiliśmy va, va anavim, va atzamot, a tutaj będzie emet ve emuna, ve emuna, ok, idziemy dalej, co to będzie dalej? Tutaj mamy coś takiego, co się nazywa Hatav Kamatz Zobaczcie. Da da, da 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 I to czytamy jako O. Ok? Chodashim. To nie jest hadashim, tylko czytamy jako O. Ho. ho. Ok? O. I jak to przeczytam teraz? Ten waw tutaj dostanie właśnie symbol, który się nazywa Kamats. Ok? I teraz, jak to wymawiam? I czytamy to jako Wорабораяśim. Wораяśim. Szebatot Wораяśim. A niektórzy mówią Shabbatot Wehodashim. Ok? Przede wszystkim, właśnie e, sefardy, sefardyjczycy przeczytają Wораяśim. Shabbatot wachodasim. Ok. A poprawnie powinno być dokładnie tak. Wораяśim. Zrozumieliśmy? Czyli tak. Tanim wa anavim ok, jak to jest ten znak tutaj to tutaj czytamy jako a or ame acamot czyli wa acamot ok, jeżeli mamy tutaj właśnie taki znak tutaj robimy segol i czytamy emet ve emuna shabatot teraz mamy to jak to się nazywa powiedzieliśmy chatawka mac ok, czytamy jako o czyli tak Szabatot Wochodosim. O, wachodosim. Moi drodzy, literka WAW jest. W, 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 prawda? Jest literką. Tak bym powiedział ustną. Bardzo, bardzo ustną, prawda? A co to jest, moi drodzy? To się nazywa bumaf, Bumaw. I o co chodzi? Zobaczcie. By prawda? Bumaw czyli mamy takie literki jeżeli literka waw jest połączona z wyrazem który zaczyna się na te literki to wtedy też są zmiany i wtedy mamy szuruk który jest łączony dodaje się do literki waw i co to znaczy? no to zobaczcie to wtedy mamy סמוך ובטוח, חולצה ומכנסיים, שער ופתח. או, אוקיי? Okay? בומף או, שורוק סמוך ובטוח, חולצה ומכנסיים, שער ופתח. A jak mówimy teraz o literce waw, prawda? Tak się zapisuje właśnie waw podwójnie waw, czyli wymowy i chcę powiedzieć, że tam będzie literka przednią i waw, prawda? To wtedy powiemy u waw, u waw. A jak chcę powiedzieć jego waw, prawda? Czyli jego waw to będzie u w w. I mamy wtedy w hebrajskim takie coś. Cztery patyczki, to znaczy i jego literka waw, uwawo, okej? Okay? Taki właśnie ciekawy, taka ciekawostka w hebrajskim. Dobra, jedziemy dalej. ja mamy słowo, które zaczyna się na literkę yud i to yud jest menukeret bishwa, na przykład słowo dziewczynki, jeladot, albo Jerozolima, czyli Jeruszelaim, prawda? To co wtedy robimy z tym waw? to wtedy idzie nam pod właśnie literkę e, Waw, chirik, prawda? I wtedy jest zmiana, bo zamiast zobaczcie tak, i dot, to wtedy przez to, że tutaj mamy Wawa chibur, to te dwie E OK, te, e, te dwie kropeczki zamieniają się nam w a. Jak to powiemy? Zobaczcie, na przykład erection w a a a. W, le, powie, nie powiemy w, Jerusalem, tylko jak dokładnie, jak powinno być, poprawnie? Erection wiruszelaim. OK, jeradim wiradot, jeradim wieladot. erection Wyrusza Lime. Eleccjon wyrusza Lime. Ok? Nie wejrza Lime. Ok? Jeszcze jedno takie. Y, no. Y, taka regułka. Jeżeli mamy różne takie na przykład. Y, powiedzmy. Wy, wyrazy, które są jakby takimi. Ja wiem. Zawsze są razem, ok? Takie wyrażenia. No, takie wyrażenie na przykład z, z bituima Tanach, prawda? To mamy Kal Vachomer, ok? Basar Vadam Zaw Vachesef Yom Walajla. Lub też można powiedzieć Yom Wajom. Ok? Etz v'even Bo chcę jakby podkreślić, ok? basar vadam, zaw vahesef, yom valayla, etz va Ewen. wyrażenie takie, z, z Biblii, z Tanachu przede wszystkim. Także mam nadzieję, że to Wam troszkę pomogło, że zrozumieliście lepiej, yy, ale jak powiedziałem, to jest takie bardziej już yy, zaawansowane, ale cieszę się, że padło takie pytanie i że mogłem to wyjaśnić mam nadzieję, że to było wyjaśnione w dość taki przystępny sposób. Pozdrawiam jego weekendu i Shabat Shalom i chag Szewłot Semyach dla wszystkich, którzy obchodzą shavuot.